Pokazać. I teraz co? Taki zylc normalnie był.
Tak. Galareta. W zasadzie smar.
Tawot się zrobił.
Tak, w przewodach. Do manometru.
Do manometru. I gdzie ty tam najpierw kręciłeś z tamtej strony, już lepiej pokazywał, tak?
Tu wkręciłem najpierw, to pokazywał 3. Tu rozkręciłem.
Ten idzie, tak?
Tu idzie przewód z bloku. Tu i rozkręciłem tutaj i tu wkręciłem manometr, to 3 atmosfery.
Ale inny manometr.
Ten z garażu. I potem oczyściłem cały układ, odkręciłem przy manometrze w kabinie, spuściłem setkę brudnego oleju, gęstego.
I tędy wydmuchiwałeś, czy co?
Nie, tam. Tu skręciłem.
Tam.
Tylko tu sprawdziłem, to były 3 atmosfery.
A tam na drugim łączeniu.
Na końcu przed manometrem puściłem setkę bardzo gęstego oleju i wszystko zaczęło działać.
Idziemy. I wszystko zaczęło działać. A to jest rozebrane? Tu będzie widać coś? O. Czyli można driftować Zetorem.
Tu spuściłem, odkręciłem tą śrubkę i setkę bardzo gęstego oleju spuściłem i manometr ruszył.
To czekaj, palę maszynę. O. Takie jedna atmosfera była.
Była jedna atmosfera.
Czekaj, czekaj. Weźmiesz mi tam ten manometr? O, dobra, patrz. Widzisz? Szybko naprawiłeś silnik. A ja
A ty chciałeś rozbierać silnik. A mówił tata, proszę poczekać.
chciałem miskę olejową ściągnąć. Czekaj. Nagrywa? Nagrywa. No widzisz, kurde, czasami proste. A tu już...
Czasem trzeba starszych posłuchać.
Czasem trzeba starszych posłuchać. A patrz, tutaj już inny manometr. Bo tam chłopaki mówili, że ten może oszukuje trochę, że takie wysokie ciśnienie pokazuje. No ale to tego się odda.
Ta sama firma. Albo wrzucić.
Nie no po co? O, taki miał być.
No to oddaj.
No dobra. No dzisiaj trochę pogoda nie taka, w sensie ten, trzeba poskładać i...
To do samochodu od razu.
Dobra, idziemy. Dziękuję bardzo za nagranie filmiku. Idę się przebierać do roboty. O, składaj, składaj. No widzicie. Jest ślisko, ale na asfalcie nie jest ślisko. Tylko na podwórku i na mieście.
Tak. Dzisiaj Zetorem nie podriftujemy, bo się śpieszy i nie ma czasu ustawiania statywów. Mamy tutaj już kupione łożyska do piasta. Tutaj z tej obudowy trochę jest pęknięte, ale to się wstawi tam uszczelniacz w środek. Łopatki 4 sztuki. Kamienie ciągnące. Myślałem, że będziemy tulejować, żeby wstawiać tulejkę, ale tak może i będzie lepiej. Jakiś tam trochę sprayu. No i pięknie. I zaraz to bierzemy do piwnicy. Będziemy składać przekładnię dalej. Albo pójdziemy chwilę jeszcze do piwnicy. No i tata ładnie zrobił. Chwila, moment. Się takiego kurde syfu nazbierało w tym manometrze, ale może też jeszcze być... Może też jeszcze być coś takiego, że po prostu się ten zawór tam mógł przyciąć. A teraz trochę się go tam podręczyło. No ale dobrze, że nic nie trzeba tam robić. No ja podejrzewam, że jakby mi 3,5 atmosfery pokazał w tamtej rurce ten drugi manometr, to bym pewno, znając siebie, bym pewno ściągał miskę. No ale dobrze, fajnie. Tata cierpliwy, bardziej ode mnie cierpliwy, ja jestem dosyć niecierpliwy. Przekładnie się udało wczoraj rozebrać. Tutaj założymy nowe zimeringi. Zimeringi, simeringi, nie wiem. Już nie będę przekładni na drugą stronę odwracał. Są zregenerowane gwinty. Tutaj jest tak byle jak trochę nacięty rowek, bo był problem ze smarowaniem. W sensie tak ciasno tutaj było, że nie chciał olej, w sensie smar, tawot wychodzić. No i silniki są, kapsle, wszystko już złożone. I takie tutaj dzisiaj parę minutek, bo dzisiaj wieczorem do kolegi się wybieram, więc nie będzie czasu filmu złożyć. Może coś tam się złoży w tygodniu. Dziękuję.